Witam Was, widzowie, na odcinku z PCD Polish Car Driving. Z pierwszego odcinku, co prawda, Peugeot, no, prawdziwe życie. Powiem tyle, że odgrywali różne scenki. Od razu mówię, jak ja czasami bym się zachowywał tak to uwierzcie, że to nie jest w tym celu, żeby kogoś obrazić, to żebyście wy mieli coś fajnego do oglądania. Odcinki będą miały po około 3 shortsy, no przepraszam, ale nie mogę robić filmów. Będą miały około po 3 minuty, więc ten będzie też 3-minutowy, czasami będą krótsze, dlaczego? Bo mi po prostu skończy się content, co nie? Ja powiem tyle. Dużo rzeczy będzie na początku, ja się uczę. I jak będzie trochę zanudzone, to przepraszam, ale piszcie mi to w komentarzach. Będę się starał, żeby były po prostu komentarze włączone i piszcie mi to. A teraz zapraszam do odcinka. Witam. Ja już się przywitałem, tak? Tak. Dzień dobry. Widzowie, przepraszam za takiego screena, ale obiecuję, że w następnym odcinku z PCD czy z innej gry na Roblox już będzie. Więc wsiadamy do naszego pięknego Renault i jedziemy do swojej pierwszej pracy. Pracy nie mamy, ale chyba wiem, gdzie będziemy pracować. Chyba. Zobaczymy, czy nas przyjmą. Witam. Witam w nowej pracy. Widzowie, stan konta będzie podawany pod opisem w filmie. Tak. W opisie będzie, jaki mamy samochód i ile mamy... Nie, no samochód nie, ale będzie dół pieniążki. I my tutaj przyjechaliśmy do pana Mirka, żeby pomóc w gospodarstwie. Ja idę pomagać i jak będzie w połowie coś pracy, odezwę się do was. Widzowie, ja dopiero tutaj na górze byłem, żeby przewalić snopki, to nie jest nasze auto. Ja zaraz pojedziemy do domu i wam wszystko pokażę. Nie będę zwracał za bardzo uwagi na pory dnia, dlatego, bo nie gram po prostu na serwerze publicznym i nie mogę tego zmieniać. Więc przepraszam, jak czasami będzie ktoś we mnie wierzył, czy coś takiego. Więc tutaj właśnie przyszedłem i zaraz już kończę pracę. Ile tam dokładnie będzie, zaraz wam powiem. Szłem i około, jak pan tam mówił, 15 zł na godzinę, a że byłem 5 godzin, to już wam mówię, 55 zł wpadło na nasze konto. I 175, bo 100 mieliśmy na początku. Żegnam się z wami już dzisiaj.